Ostatni weekend przyniósł firmie Rafako ogromne wyzwanie. Spółka musiała przeprowadzić transport ponadnormatywnych elementów komina, który ma stanąć w elektrowni Wrocław. Z Krakowa do stolicy Dolnego Śląska wyruszyły dwa konwoje, których zadaniem było dostarczyć wspomniany blisko studwudziestometrowy komin. Zobaczmy, jak wyglądała cała operacja. Jest czwartek, dwudziestego drugiego maja. Z E D F Kraków, jednego z najbardziej strzeżonych zakładów pracy w Krakowie, wyjeżdża dziesięć pojazdów dostosowanych do przewożenia elementów o niestandardowych gabarytach. Cel: dostarczyć elektrowni Wrocław komin, który po złożeniu będzie sięgał chmur.
Ten komin był produkowany w Krakowie z tego względu, że na terenie budowy I M O S Wrocław posiadamy bardzo mało miejsca, a dodatkowo produkcja tego typu kominów jest związana z emisją styrenu, który jest substancją szkodliwą i emituje dosyć charakterystyczny, nieprzyjemny zapach. A sama elektrociepłownia Wrocław jest lokowana w centrum miasta, także dosyć mocno przeszkadzałoby to mieszkańcom. Komin był podzielony na dwadzieścia odcinków. Każdy odcinek miał wysokość trzy przecinek siedem metra i ciężar trzy i pół tony.
Transport odbył się dwoma etapami, pierwszy z czwartku na piątek w nocy, drugi z soboty na niedzielę. Żeby elementy w ogóle mogły wyjechać z E D F Kraków, potrzebne były aż dwumiesięczne przygotowania.
Trzeba było znaleźć po pierwsze trasę, po drugie uzgodnić z zarządcami dróg, autostrad, trasę przejazdów, jak również demontaże. W trakcie już samej realizacji tego projektu dużym wyzwaniem było to, że jednorazowo te ładunki o szerokości sześć osiem metra musiały jechać w jednym konwoju na dziesięciu zestawach takich specjalistycznych typu T I V B E D, który jest powierzchnia ładunkowa czterdzieści centymetrów od ziemi. W związku z tym te ładunki były bardzo nisko przy ziemi, jechały, było potężna ilość utrudnień. Sam załadunek w Krakowie, wszystko odbywał się w miarę naprawdę sprawnie. Przejazd przez Kraków mieliśmy uzgodniony dobrze, ale dopiero się zaczęły całe problemy na autostradzie. Na czterech bramkach musieliśmy zdemontować zarówno sygnalizacje świetlne, rozebrać kamery, rozebrać szlabany, jak również barierki. No i tutaj każdy pojazd był indywidualnie, jak na zdjęciach można zauważyć, przejeżdżał między budkami a barierkami, maksymalnie dwa trzy centymetry było przerwy, tak żeby nie uszkodzić ładunków, jak również szlabanów, czy tam tych poja-, tych budek, w których siedzą operatorzy. I następnym większym problemem, którym był, to są wszystkie ślimaki, tak zwane, gdzie się zjeżdża z autostrady, tak jak zjeżdżali z A cztery na A osiem.
Ślimak ma szerokości między barierkami siedem metrów, ładunek sześć osiemdziesiąt po łuku cały czas jadąc, wszystkie pojazdy były przeprowadzane przez pilotów. To tylko dzięki dobrej synchronizacji pilotów i kierowców można było to naprawdę przeprowadzić. Każdy pojazd musiał mieć sterowanie ręczne, żeby po prostu można było go przeprowadzić.
Konieczność demontażu wymienionych elementów nie była jednak jedyną przeszkodą w planowaniu całej operacji.
Ze względu na planowany remont na autostradzie A cztery przez Generalną Dyrekcję Dróg i Autostrad musieliśmy o miesiąc przyspieszyć produkcję komina i sam transport, bo w momencie rozpoczęcia remontu nie byłby on możliwy.
We Wrocławiu przewoźnicy musieli zmierzyć się z kolejnymi utrudnieniami.
Musieliśmy przejechać przez jakąś jedną część, trzecią Wrocławia, gdzie tam musieliśmy zdemontować dużą ilość azyli dla pieszych, znaków, wysepek i tak dalej. No ale mówię, doświadczenie już ilośletnie pozwoliło nam to zrealizować.
Pomimo naglących terminów i skomplikowanego charakteru przedsięwzięcia, transport udało się przeprowadzić zgodnie z założeniami.
Nigdy nie jechało jeszcze taka ilość pojazdów w konwoju i przede wszystkim przy takiej szerokości. I to było jedną też z trudniejszych rzeczy, które były realizowane, bo w standardzie jeździ trzy zestawy maksymalnie w konwoju. Tutaj dostaliśmy jednorazowo zezwolenie, żeby jechało dziesięć pojazdów w jednym konwoju.
Pierwszy etap realizacji zadania trwał około siedmiu godzin, drugi przebiegł o wiele bardziej dynamicznie i brakujące części komina dojechały do Wrocławia dużo szybciej. Firma Rafako w swojej historii zanotowała już całe mnóstwo transportów wielkogabarytowych. Ten był wyjątkowy, choćby dlatego, że przewożono elementy wyprodukowane nie w raciborskich zakładach produkcyjnych, a w Krakowie.
Tutaj jako ciekawostkę też w ramach kontraktu, który mamy podpisany z E D F-em, to są cztery instalacje odsiarczania spalin i dla lokalizacji Gdańsk i Gdynia elementy są produkowane w Niemczech i transportowane drogą morską.
Oprócz transportu drogowego i morskiego, Rafako do przewożenia swoich produktów zdarza się też wykorzystywać transport kolejowy.